Bo
Dobra, ja próbuję jak najszybciej to zrobić, żebyś mógł zobaczyć.
no, widzę tam, zbieram wszystkie billboardy.
Bo znalazłem, wiesz, gościa, co pokazuje na YouTubie wszystkie te billboardy, gdzie się znajdują.
No.
Więc no teraz jadę po tego billboarda jednego, no i możliwe, że to będzie ostatni. Czekaj. No nie, to mogę statystykę sprawdzić. Dziennik. Czekaj, wyczyny. Nie, do zebrania. Tak, ostatniego mi brakuje. Możliwe, że właśnie jadę. Tak! Ostatni billboard. Jest tutaj.
Michał Anioł.
Widzisz? Na live'a?
Ja, Michał Anioł. Michał. Oglądałem przez chwilę, ale teraz nie.
No zobacz, bo ostatni billboard zbieram.
Ja tam wiesz, tam billboardy.
Czekaj, no tędy nie podjadę. Kurde, którędy mam podjechać do tego billboardu?
Uuu.
Chyba wiem. Mam pewną teorię.
Jaką?
Że trzeba... Jak zobaczysz na live'ie, to zobaczysz, o co mi chodzi. Że stąd, gdzie teraz jestem... Tak, moja teoria jest prawdziwa. Wyskakuję na jakieś gówienko. O. Billboard jest tu. Tak, wejdź na live'a u mnie. Wejdź na live'a.
Mhm, jestem.
Zbieram ostatni billboard. Pyk! 30 na 30 billboardów mam w końcu. Dobra, wszystkie.
Brawo!
Zebrałem je w końcu. Całe 30 billboardów.
Brawo!
Mamy to. To teraz tak, czego mi brakuje? Nie, tu dziennik. Żetony. Żetonów jest 100, to mi się nie chce tego na razie zbierać.
<laughs> Nie wiem, to co, to nie, to... Kiedy, tam, za rok. A za rok? Nie, dobra. Kiedy indziej.
No w sumie mogę sobie zrobić krążących kierowców teraz.
Wiem, że jeden jest w mieście, więc wszyscy. Nie. Dobra. Bo ja w większości tych typów spotkałem już w grze. Ojejku, to teraz zanim mnie załaduje, to chyba mi miną wieki. Jesse, wyścig, klub 1%. Ten klub się nazywa jak jesteś alkoholicy, klub 1%. Powiem ci.
Mhm.
Klub 1% alkoholicy. Dobra, gdzie to jest? To na rondo mi ucieka. Szybko na rondo gonić. Gdzie ona? Jakieś gówno mi się odpaliło i... O, dobra, tu jedzie, dobra, mamy. Damn, son. Nissan GTR Premium. Premium.
Lemium. Nie. This is the Lemium. Oh no. Zombiaki mnie biją. Oh no.
Zombiaki?
No.
To ty w Minecrafta grasz?
Mam zombiaki. Nie.
To gdzie masz zombiaki?
Fortnite'a. W Fortnite.
Słabo. No nie, przegrałem z tym wolnym klubem 1%, no. No gościu po pijaku jedzie, no po wojaku.
Bo jak mówisz?
No, po wojaku gościu jeździ normalnie. Tylko że to... Najgorzej, że oni nie popełniają żadnych błędów na tych tracach. Oni jadą po prostu sobie.
Ja no mówisz.
No. Ona się na niczym nie rozbije, tylko jak ja ją rozbiję na czymś.
Przeleciałem ją. O, już nie. Aha! Samochód mi się zepsuł. Gra mi się zbakowała.
Nie.
I przegrałem przez to. Nie no, świetna gra to jest. Jej. Tyle bugów w jednej grze to jeszcze nie widziałem.
Ej, na razie wygrywamy, elo. Jakby sami z typem. Sami w dwójkę na czterech typów.
Chidori.
Wygrywamy. Dobra.
Do garażu jadę, kurde. Za chwilę będę sobie stacji benzynowych szukał wszystkich. I kolejna rzecz będzie wymaksowana. Tylko trzeba pojazd teraz zmienić na szybszy. Żeby chociaż pokonać chociaż jedną ligę. Dobra. Wyjeżdżamy. Moją żarówą choinką. <laughs> Jestem ciągle głodny, tak jak Gustaw.
O, ale strapowałem. Haha.
Czemu nie jeździ?
Uhaha.
Wyścig, dobra. Lecimy po niego od razu. Na pełnej. Dobra. Mam samochód dobry. Czekaj, czym on jeździ? Wyścig, dobra.
O, I'm very, very happy. No. No. Muszę to mieć.
Volkswagen Golf GTI kontra McLaren 570S Coupe. To uczciwy wyścig.
Ale mam item, dobra, wygraliśmy to.
Chyba też to wygram, tylko muszę na razie grę zmienić. No i przegrywam, kurde, no nie da się wejść nawet w zakręt. Normalnie.
Uhuhuhu, stara broń najlepsza, elo.
No nie da się tym skręcać nawet. To nie skręca, to po prostu jedzie tylko. Ha, gościu się rozwalił, dobra, wina mam.
XD.
To mi nie wyszło. Ła.
Za chwilę chyba sobie trochę pokopiuję kasy. No, zdubluję sobie 5 razy. W paybacku. W paybacku da się tak oszukać grę. Weź już TGT, ciągle grać w TGT już. 18, 18, 8.
Którą będę to śpiewać ciągle.
Dobry pojazd. Ale nie wiem, czy będę kopiował, czy co by tu porobić. Dobra, na razie to mi się nie chce już grać Need for Speeda. <laughs> Wszystkie billboardy zabrałem, więc.